Witam Cię serdecznie. Niedługo przejdziemy do takich lekcji, w których gdy będziemy mieli dużo kodu w pliku tego typu, gdzie korzystamy z tego I D L E podstawowego, będziemy się po prostu gubić. Ten edytor podstawowy jest fajny do takich prostych, szybkich programów. Pyk, pyk, edyt pra, sprawdzamy, pyk, pyk, sprawdzamy i jest ok. Jednak do takiego lepszego już kodowania warto zastosować Visual Studio Code. Czym to jest? Visual Studio Code jest to w sumie taki edytor na sterydach. Edytor tekstowy. <laughs> Chodzi o to, że sam w sobie on dużo nie ma, jednak po instalacji czegoś, co się nazywa pluginów, czyli wtyczek, czyli wtykamy coś do tego edytora i on po wtknięciu tego sterydu tak jakby robi się potężny, może właśnie operować na Pythonie, może na też innych językach, więc to jest właśnie fajne, że jeżeli poznasz Visual Studio Code dobrze, to właściwie już masz edytor do tworzenia stron internetowych, programowanie w C plus plus, w Javie i tak dalej. Rewelacja, bardzo polecam. Wpisujemy Visual Studio Code, do tego download, czyli ściągamy, klik i otwiera nam się ta tutaj właśnie strona. Jak widzicie, jesteśmy w stanie Visual Studio Code wykorzystać na Windowsie, Linuxie oraz Macintoshu, więc super sprawa. Mamy tutaj zintegrowane coś takiego jak Git, debugging, czyli szukanie błędów oraz właśnie te pluginy sterydy, czyli jest to taki edytor tekstowy stworzony specjalnie dla koderów, tak jakby, bo ma jeszcze tutaj taką integrację z tym i z tym, ale najfajniejsze to są te extensions. Zobaczycie w przyszłości, jak będziemy to instalować po kolei, jak dużo to zmienia. Natomiast w tej lekcji na razie tylko ściągamy ten edytor, prawda? Ewentualnie, jeżeli nie chcesz skorzystać z Visual Studio Code, to polecam na przykład PyCharma Community Edition, też jest bardzo fajny. My jednak w kursie będziemy korzystać z Visual Studio Code. Ściągamy, klikamy na Windowsa, pach, czekamy chwilkę, save file i jak to dobrze, że teraz internet jest szybki, ściągnęło nam się, odpalamy plik, czytamy uważnie licencję, klikamy Accept, Next, Next, Next. Tutaj możecie dodać ikonę na pulpit, żeby było łatwiej odpalić, jeżeli nie chcecie szukać tego. Next, Install i czekamy sekundkę. No i co? Od razu launch, żeby nam odpaliło i mamy nasze Visual Studio Code. Ewentualnie tutaj z wyszukiwarki wpisujemy Visual Studio Code i możemy go odpalić. Ważne jeszcze tutaj, żebyście wiedzieli, Visual Studio Code to nie jest to samo co Visual Studio. Nie jest to w ogóle ze sobą powiązane, ok? My korzystamy z Visual Studio Code, a nie z Visual Studio.
Tak wygląda nasz edytor, w jaki sposób operować na nim, w jaki sposób instalować wtyczki, jak te tutaj właśnie zakładki, co one tutaj robią, jak z tego korzystać, jak instalować wtyczki i tak dalej. To wszystko w następnej lekcji.